Hej, cześć i czołem, z tej strony Lorion i witam was w kolejnym odcinku Watch Dogs 2 i musimy się spotkać z Mirandą. W poprzednim odcinku, jak ktoś nie pamięta, była nieudana zasadzka zrobiona przez nas i później przez pół odcinka uciekania, ale to tam mniejsza. Przejdźmy do kolejnej misji.
This is very film noir, Marcus. What's on your mind?
The OPD. Last time the corruption ran this deep, they fell under federal oversight. What is this, the fucking Riders 2.0? I thought that was supposed to fix things.
What have you found?
Cops shooting suspects, planting evidence, stealing and lying and cheating the system just like the old days, only now ctOS is their alibi.
Operational discretion. Look, you bring me proof, and I'll back your play. The OPD is changing, Marcus, believe me. For me and my friends, the community means everything.
Bullshit.
Change doesn't happen overnight. The department still has its problems, sure. It's got its reformers, too.
Who are you protecting, Miranda? The community or the police?
Marcus, you of all people can't be that naive. The police department and the community they protect are no longer so separate. If you want to make a change, you stop the people that are using technology as a mask. Because you and DedSec surely aren't the only ones. And you don't start a landslide from the base of a mountain.
This could get uncomfortable for your friends at OPD.
My dear, if they're uncomfortable instead of being outraged, they're no friends of mine.
Josh, the chief of the OPD is the one running this shit show. Tell me you found a way to take him down.
There's a drug deal about to go down at a refinery up north, and some kind of vehicle exchange happening at the docks to the southwest.
You mess up their ops, there's a chance our friendly neighborhood chief will have to come out of his hidey hole to fix it.
Exactly. I'll hit the refinery first. Trafficking drugs sure would scuff the shine on his new and improved OPD facade.
No, muszę dotrzeć do rafinerii, ja tu się bawiłem, chciałem wysłać na typa mafię. Ale już idzie w sumie mafia. To no. A jak się skradają? Skurczybyki. O, jeden poszedł spać. Nie. Zobaczymy, jak się nawalają.
Tamtego mają zabić. A posiłki wzywa. Dobra, to ja spinkalam. Tym do rafinerii.
Fucking cell reception.
O, ale tu jest ich fura.
Hey, vato, answer me!
A tam jest mój motor. Ja biorę motor. Tak się zastanawiam, czy nie robić live'ów.
911, what is your emergency?
Aj, nie sięgnę go. Dobra, trudno. Tak live'y na YouTubie. Robiłem trochę na Twitchu, więc mam taką leciutką wprawę.
We have your location.
Leciutką.
10-4, we're en route to the suspect.
Tylko zastanawiam się, z czego to by mogło być. Z Minecrafta? Czy z czegoś innego? Nie wiem. Jak chcecie, to dajcie znać. Ja się zamykam i widzimy się przy celu, przy rafinerii. Dobra, jesteśmy. Przy okazji uciekłem policji.
Hey, I'm at the refinery.
That's Bratva territory.
But still under ctOS surveillance, right? So I'm looking for another server.
Let me know when you're hooked in.
O, teraz więcej policji. Czy to ta sama kamera? A nie wiem, nie wiem. Czy nie ta sama kamera, tylko... O, nie, znowu będzie to.
Looks good from here. I'll run the data and send you.
Not the safest parking spot for precious cargo.
Aby zwabić komendanta. O, no tak średnio. Jakbym to dał tu. I wtedy tego. I wracam z tym na miejsce. Dobra, niech będzie tego. Wyjdę z tego. Tu, co tu będzie? Będzie snajper.
I spy with my little eye something beginning with EB.
O, prawie upadło. O. Okej. Dobra, to może tutaj tak zostać. Żuraw.
Tutaj?
Want to make a bet that whatever's inside ain't waterproof?
What I do not get is how they're running all this right in front of CTOS. Sure, the system's got its flaws, but this is taking being caught red-handed to a new level.
They must have some kind of operation in place to scrub the footage from the server.
Dobra, jak dla mnie jest git. Jak to się wyłącza? Okej. Taka odległość wystarczy, żeby mniej więcej wszystko widzieć. Tutaj jest kamerka, tam jest kamerka. Dobra, let's go. A muszę z tego wyjść chyba.
Here we go. I'm about to make a lot of noise.
I'll put my ear to the ground, see what comes up.
Go get 'em.
A i mogłem już motocykl podstawić do ucieczki. Tam, fuck. Dobra, damy auto na żądanie, zobaczymy, gdzie mi postawi. Brak miejsca do zaparkowania. A motor? O, w sumie super auto sprawdzałem. Motor? Oczywiście. Co jest? Coś się stało? Czy jak? Przyjechali? Te drzwi? No nie. A, tam jest jeszcze jedna bryka.
I understand.
Dobra, to zrobimy tego. Wybuchło. Jest to? Ciężarówka jest strasznie daleko. Aż tam. Ja tak bez bomby? Poza zasięgiem, tak właśnie myślałem. Jedna ciężarówka... Ej, ej, nie, nie, nie. Ja mogę się przecież przesunąć tego. A w boki? Dobra, w boki też mogę. Dobra, ja stąd ucieknę. Tylko tą ciężarówkę trzeba zniszczyć. Jakoś. Do wody ją mogę wrzucić. Co najwyżej. Dobra.
Oczywiście. Oczywiście teraz ludzie... Serio? Muszę to przemyśleć. Tam mamy coś większego. To miało być w innym celu, ale dobra, spróbujemy. Okej, zrobiłem pułapkę, ale... Żuraw mi się <laughs> zepsuł. No to let's go. Zaczynamy.
Here we go. I'm about to make a lot of noise.
I'll put my ear to the ground, see what comes up.
Go get 'em.
Dobra, jeden ustawiony. Drugi też i trzeci jedzie. Ale zepsułem znowu. I ciul, upadłem razem z nimi. Oni myślą, że ktoś ich atakuje. Jeszcze nie myślą. Ile mogę tak to powiedzieć. Jeszcze jedna ciężarówka. Bang, bang. I opuść okolice. Żuraw nie działa, ale się... Tutaj jest żuraw. Rozwalony. Postawiłem sobie motor, żeby sobie uciec. I miałem tu wlecieć na żurawiu, ale... Dobra. Drugi raz poszedł znacznie łatwiej, gdyby nie ten żuraw oczywiście.
Man, you should have seen the smoke that came out of those things.
Marcus, listen. I jacked into the OPD radio band. They are losing their shit.
Mission accomplished?
What the fuck was that?
I don't know. Everything just went haywire. The shipment's totaled.
I'll cover for you this time, but if it happens again, our careers are over. Do you understand?
I misja wykonana. Trochę z tym problemu było, ale daliśmy radę. Nie powiem, że nie. Ten żuraw to najgorszy problem ze wszystkich był. Ten odcinek jest dziwny.
Sounds like you really stirred things up.
<laughs> That was the plan, right?
You'd better get a move on over to the docks. We want to maintain the element of surprise.
Dobra. To do zobaczenia za 2 dni. Albo w Naruto, choć nie wiem, czy dalej leci. Bo jak wiecie, nagrywam fest na zapas. Mam w zapasie około 20 odcinków. Jak na wszelki wypadek, jakbym nie mógł na bieżąco nagrywać. No i polecam zobaczyć poprzednie, jak i następne odcinki z obu serii, bo są fajne. Watch Dogs i Naruto, czyli Ultimate Ninja Storm. I polecam zostawić łapkę w górę oraz komentarz. Napisać, że jesteście z tego filmu, a nie z innego. I suba, no i tyle, nie? I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć i czołem, do następnego.